Siemaneczko, z tej strony Tytan. Dzisiaj już mamy drugi odcinek skill testów, ale zmieniam serię na granie z ekipą, czyli zabijanie, takie właśnie granie trybów itp. Więc no, co by tu więcej dopowiedzieć, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, żeby zostać dla zasięgu, bo pod poprzednimi skill testami zostawiliście 9 łapek w górę, więc to sporo. A teraz ja już kończę. Oglądajcie. Podziwiajcie.
Nie.
Aha, to fajnie. Ze skill testy zrobimy.
Zostawcie za tą pomyłkę łapkę w górę.
Ja wziąłem Rufiana. To nieźle.
<laughs> Bym się rozpędził.
Proszę we mnie nie wjeżdżać. O Jezu. Ej, mam torbę. Czekaj, radio. Albo nie, włączę radio. Ło. Spokojnie. No, nie popędzaj mnie. To z demon prędkości, mogę w każdej chwili wypaść. Nie popędzaj mnie. Spokojnie. Ej, w sumie to sposób na O Jezu, jak tu przyjechać? Dobra. No, aha.
Normalnie jedziesz.
Ech.
Dobrze.
Ty, bo ja cię zaraz dogonię. O! To skill?
O kurde, jakie kolce.
To skill test? To jest łatwe. Oła. O nie, to przez te lusterka się teraz będę zahaczał.
<laughs>
Ja zrobiłem takiego brytyjskiego. Aha.
Mhm.
Upadłem se, bo wjechałem na kolec. I nagle łbem uderzyłem o drugi kolec.
Aha, i znowu mamy oponki.
Kurczę. I znowu będę musiał jedynkę doklejać, co?
O nie. <laughs>
Ale nie, to... O Jezu.
Uważaj, 90 stopni. No 90 to nie.
O nie, tu przydałby się palenie gumy. A ja tym fadzie nie zrobię. O nie, on pali gumę, ty.
O, dobra. Myślę, że już niestety musimy zrestartować mapę.
Palony.
Żebyś sobie wziął normalnie.
Co jak?
O nie!
Spokojnie, ja jadę.
Będzie sobie bardzo źle. Kamienie tu są.
Jakie kamienie?
No kamienie.
Jakie kamienie? O nie.
No kamienie! No właśnie.
A ja mam taki motorek. To znaczy demona prędkości oczywiście, nie? Mojego brytyjskiego motorka. Wziąłem. Który ma kolory hipisowskie.
Nie, nie spadaj. Aha.
Bo ma żółty, fioletowy, zielony, czerwony. O, kamienie.
No właśnie o tych kamieniach mówiłem.
Dobra, jadę. Przejadę.
Zaliczyłem.
To się nazywa skill test. Powinno się O, przejechałem po kamieniach. Easy. Da Faggio nic nie ma. Faggio nic nie powstrzyma. I znowu przegrałem. Już w drugim odcinku przegram. No co za chamstwo.
<laughs> Ja wygrałem tylko dlatego, że już bardzo długo gram w skill testy. I wszystkiego ja już się spodziewam.
A ja cisnę Minecrafta.
No. Już niedługo odcinek z Minecrafta. Może.
I u mnie live. Urodzinowy kanału.
No. Tam dalej trzeba wallride'a zrobić, nie?
Rura! Spokojnie, ja to zrobię. Bo ja Faggio wziąłem. Ja nie zrobię. Człowiek.
Kiedy będziesz wjeżdżać z rury, to tam później masz wallride'a, którego musisz zrobić.
Rura! O, tu kolejne kolce. O Jezu.
Wallride'a musisz zrobić.
Ej, zrobię to! A wjechałem na górną a nie. O Jezu. Chyba tego nie zrobię. No chyba, żebym na jednym kole jechał.
Tak ci teraz powiem, że tu nie trzeba robić wallride'a, tylko omiń tego wallride'a i przeskocz przez ten kontener.
Aha. Ale ja mam Faggio, człowieku.
No to weź safari. O nie, a ja spadłem właśnie.
Mogę ci dać wyścig GTA.
Dalej jeździmy po...
A. No nie, ja tego nie zrobię, ty.
I co? O co tu chodzi?
Faggio jest za szybki na tą mapę.
O nie.
Ja tego nie zrobię przez to. To Faggio jest za szybki na tą mapę.
O, nie dasz rady. No. <laughs> Ej, nie dasz rady zrobić fadzie tutaj.
Mówisz? Człowieku, to Fadzie jest za szybkie na tą mapę.
No, bo tu trzeba się wybić od kątu i dopiero możesz wlecieć na ścianę, nie?
A, to jest druga droga. Dobra, ty. Nie zauważyłem tej drugiej opcji.
No.
Tak szczerze. Ja nie zrobię, człowiek.
No. Ej, widzę cię. Patrz do góry, patrz do góry.
Ale muszę na dół. Ja nie... O Jezu. Co to jest?
Siema.
Dobra. To się nazywa skill test, a nie jakiś motor bierzesz. O, siema.
Siema.
Czemu jesteś na dole, a nie na górze?
A, już nie. Już jestem u góry.
O nie.
Chcę zobaczyć, jak tutaj ci pójdzie. W tym miejscu. Okej, jedziesz tutaj, jedziesz, jedziesz.
Patrz, jak zasuwam.
No.
Pa, jaki demon prędkości. Ło. Ło, za szybki jest na tą mapę. Zapomniałem. A! Ło.
No. I teraz uważaj tutaj. Uważaj, mówię. <laughs> No.
Człowieku, ja nie zrobię. To Fadziu. Gdzie teraz? Teraz tu. A. O, cześć.
Siema. I patrz, jak musisz tutaj polecieć.
Polecieć?
Od tego kątu. Musisz od tego rogu się odbić.
Czekaj, bo mam małą kłótnię z Fadziem.
<laughs>
Daj, gnojku. Nie, ja tego nie zrobię. O!
Jak cię wystraszył.
No, ty się nie dziw. No! This is unlucky. Ło. Dobra, jadę.
Dawaj.
Jadę. Nie ma jakiejś łatwiejszej drogi?
<laughs> Nie.
Weź mnie wybij. No, powiedziałem wybij.
No właśnie to chciałem, no właśnie chciałem to zrobić.
Nie, ja tego nie zrobię. Nie wiadę tu.
Kiedy to na batim ciężko zrobić.
Ło. Człowieku, to swadzi, to za szybki motor na tą mapę.
Ała.
Dlatego tego nie zrobię.
Tak. Bardzo szybki.
No. No prawie wjechałem.
<laughs> Wiedziałem.
Ale upadłem dosłownie.
Pomyślmy. Co może taki demon prędkości zrobić, aby tam wjechać? O Jezu.
Porób kilka kółek na tym pierwszym i dopiero później się wybij może.
Nie, bo jak się rozpędzę, to wylecę poza mapę. Czy to demon prędkości zapomniałeś?
No w sumie. <laughs> No tak. Taki demon prędkości, że nie może podjechać pod...
Nie może przejechać mapy, bo jest po prostu za wolna na jego ruchy.
<laughs> No powiedzmy, że tak. No kurde.
Dawaj. Czemu nie robię mapy na fadzie?
Mówiłem ci, weź Batil albo Rufian.
Dobra. No, miałem Rufiana, ale tego. Nie zatwierdziło mi.
A to trzeba przycisnąć.
No przycisnąłem. Chyba.
Okej.
No nie, nie przejdę tego.
Nie, jedź.
Weź to tam szybko skończ, proszę cię.
No. To zobaczysz u mnie na odcinku, no. Jak co było dalej.
Ale unlucky. Ej, znalazłem sposób.
Ej.
Szybko jechać.
No.
Kurde, po prostu tak falowanie muszę zrobić.
Dawaj. Siema.
No cześć. Ła. Patrz, muszę zrobić falowanko. Ła. Jedź. Falowanko. A. No co jest? Czemu ten sposób nie działa? O. Jadę.
Siu. O Jezu, ile kolców tu jest.
Nie, prawie. A, potrzebowałbym wybicia. Mówiłem, za szybki ten motor na tą mapę. Ała.
Aha. Ej, my się wracamy po tych wszystkich przeszkodach, nie? Opony to wszystko.
Dobra, mam pomysł. Zrobię glitcha na nieskończone latanie i spróbuję jakoś wylecieć w górę.
Tak.
Ja nie zrobię?
No nie zrobisz.
No i chyba rzeczywiście nie zrobię. O, jeszcze wylądowałem na przednim kole.
Myk. A, przez to, że jadę na przednim kole, dostaję 25 expa.
Aha.
Ui, ja sobie własnego robię skill testa. Ała. Umarło mi się trochę. Weź to szybko zrób, ile jeszcze ci checkpointów zostało?
Czekaj. Ostatni.
No, klik. Serio? Już? Naprawdę?
Meta.
Jest. To sobie polatam. 102 metry!
Ty też nagrywasz?
No tak. Oczywiście to się wytnie, że tam będę pierwszy, oczywiście, nie?
Co? Nie, ej, nie wytniesz tego, będziesz mieć NU.
Nie, nie. To zmienię to na jedynkę. O! Jest.
Kończysz pierwszy.
Kończę pierwszy, on drugi. Oczywiście.
<laughs> Tak.
Tak jak zawsze, ja zawsze wygrywam. O, to ja jestem. Oczywiście to nie jest mój modowany strój, bo sobie wziąłem taki randomowy na wyścig. Nie, to już jesteśmy po odcinku. Zostawcie subskrypcję. Wiem, że tu dwa razy mówię, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku lub live'ie, czyli jutro. Cześć!